Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk, a dzisiaj sobie zagramy w kotka. W kotka i w myszkę, tra la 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 la. Dobra. Dobra. Także... Dobra, idziemy w tamtym kierunku. A tutaj co pan powie? Panie mamo. On sobie coś chyba gra. Zaraz moment. O. Fajna muzyczka idzie. O rany, ale rewelacyjny nadajnik. Poznaję ten model, to Toshiba BR2000. Za pomocą tego małego gadżetu można wyśledzić praktycznie każdego. Mogę? Niech no tak spojrzę, muszę... Niech no tak spojrzę, muszę to zaktualizować i jeszcze jedno. Voila! Voila, voila, hejla, voila. Proszę bardzo, mały, mam nadzieję, że uda ci się znaleźć tego, kogo szukasz. Dziękuję. Już naprawił mój nadajnik. Świetnie. Z tego pożytku? Dobra. To chyba musimy iść do tego pana drugiego. Gdzieś on się tutaj znajdował. Gosimusa. Kosimusia. Dobra. Udało ci się go naprawić. Super dobra robota, kocie. Podaj mi go. Dobra, idziemy. Dzwonimy. Pam, pam, pam.
Mamy sygnał. Czyżby tata faktycznie był żywy? Nie mogę w to uwierzyć. Podążajmy za sygnałem nadajnika. Być może dowiemy się, gdzie poszedł mój tata. Dobra. Simus, prowadź. Kosma tam znowu wyciera to. Ojej. Ja też mam nadajnik. Tylko że taki torbę. To musi być to. Naprawdę opuścił slumsy. Tam jest niebezpiecznie, ale muszę mieć pewność, muszę wiedzieć. Do dzieła, do dzieła, dobra. Do dzieła, idziemy. Idziemy do kanałów, tak? Mam rozumieć. Ma się rozumieć. I voilà. Ojej, ta maść tutaj się porusza. Czy nie ma tutaj nic ciekawego? Później będzie, że nic nie zbieram. La, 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 la. Chyba na razie nic. Spójrz tylko na te jaja z żurków. Pożył nas, nie dam rady. Jestem taki szybki jak ty. Żurki na pewno mnie dopadną. Proszę, weź tę odznakę. Mój tata ją rozpozna. Będzie wiedział, że jesteś przyjacielem. Odznaka nieznajomego. Otworzę ci drzwi. Prowadź. O, o. I zamknął nas.
O, złowrogi bocik. Autobocik. Miau, miau, miau. Spójrz tylko, jaki wielki mur. Pamiętam, że stanowił niegdyś symbol podziału pomiędzy ludnością slumsów a tymi w śródmieście. Mur i fakt, że zrzucali tu swoje śmieci. Jak tak w ogóle można? Być może dlatego właśnie upadli. Miau, miau, miau. Miau, miau, miau. Ślepy zaułek. Miau. Nie, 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 nie. Kleszcze. Kleszcze, wstrętne kleszcze. Nie, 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 nie. O nie. Kleszcze. Ała, kleszcze. Aha. Głupie, głupie żurki. Ała. Ała. I have the high ground. Haha. I co, głupie żurki? Oh. Oj, te żurki, żurki są straszne. Wow. Ale jazda była. Koler kotek koster. Nic ci nie jest? To był spory upadek. Doc powinien być gdzieś w pobliżu. Już prawie jesteśmy na miejscu.
Dobra, już lepiej. Łapkę. Tutaj jakieś żabki rechotają. Dobra. Lecimy dalej. Lecimy dalej tutaj. Hop, hop, hop. Dobra. Naukowiec, dla którego pracowałem, zawsze mówił, że chce spędzić emeryturę w małej chatce i łowić całymi dniami ryby. Oczywiście, jeśli taka możliwość nie istniała, nikt nie mógł na to liczyć. Przez co najmniej 100 lat. A może gdy dostaniemy się na zewnątrz, trafimy na małą chatkę, w której będzie leżała sobie wędka i całe mnóstwo książek. Myślę, że naukowiec życzyłby sobie czegoś takiego. Najpierw musimy jednak dowiedzieć się, gdzie jest Doc. Miau, miau, miau. I śpimy. Moro, moro, moro. W chatce rybaka. Chatka rybaka. Tak, tak, tak. Elegancko. Jeszcze ta muzyka. I mruczek. Mruczek. I poszedł Lulu, kituś nasz. Piękne. Ale przyciągnięcie. I możemy biec dalej.
Fajna muzyczka teraz gra. To generator energii elektrycznej. Zdaje się, że brakuje tu jakiejś części. Miau, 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 miau. Dobra, jesteśmy w środeczku. Aha. Tu jest balkonik. Dobra, schodzimy na dół. Wow! To jest Einstein. Czekaj, ty nie jesteś żurkiem. Coś ty za jeden. To przecież moja oznaka, skąd ją masz? Czyż mój syn ci przysłał? Och, Sinus, mój sprytny chłopak. Od wieków siedzę tu sam jak palec, chciałem wysyłać mój defluksor, ale sprawy nie poszły zgodnie z planem. Chciałbym wrócić do domu, bardzo tęsknię za synem. Rozejrzyj się po domu, jeśli chcesz, ale ja nie mam pojęcia, jak się stąd wydostać. Okej. Zapamiętaj. Widziałem kiedyś ludzi w podobnych strojach. Byli niewielkiego wzrostu, biegali we wszystkie strony i robili mnóstwo zgiełku. Ach tak, przypominam sobie, to były dzieci. Ich obecność sprawiała, że ulice zdawały się znacznie żywsze. Nawet biorąc pod uwagę kłopoty, które przez nie powstawały, dorośli wprost je uwielbiali. Doc mówi, że tęskni za Sinusem. Czy to jedno i to samo? Oczywiście.
Aha. Będzie mokra podłoga. Wow. Ale mój kot ma Q. Defluxor chyba. Hej, ostrożnie, defluxor to nie jest zabawka. W pełni naładowany może zmienić żurki w konfetti. Ta dziedzina wymaga do pracy zasilania rzędu 1,21 gigawata. A w całej okolicy jedyna rzecz z taką mocą to generator za domem. Problem w tym, że nie działa, chyba poszedł w nim bezpiecznik, a z tymi wszystkimi żurkami jest zbyt niebezpiecznie, abym wyszedł na zewnątrz i naprawił usterkę. Ja jestem zbyt powolny, ale tobie może się udać. Jeśli zdołasz dotrzeć do generatora i wymienić w nim bezpiecznik, będę w stanie naładować ponownie defluxor. Chodź ze mną, pokażę ci, co trzeba zrobić. Dobra, prowadź, panie Einstein. Ale żurki są nie na żart. Proszę, weź ten bezpiecznik. Nówka sztuka. Piękna. Więc aktywacja generatora narobi hałasu, więc spodziewaj się żurków. Gdy naprawisz już generator, będę mógł naładować i uruchomić defluxor. Podążaj za kablem do celu, wymień bezpiecznik, wróć do mnie. Powodzenia. U. U. Tum. O, żurki atakują. Wow. Ale robi się konfetti.
A. A. Ale się cieszę. Zdumiewające. Udało ci się uruchomić generator. Widzisz, jak potężny jest mój defluxor? Dzięki niemu zaraz się stąd wydostaniemy. Poczekaj chwilę, chyba dam radę zamontować defluxor na twoim dronie. Udało się, defluxor jest teraz zamontowany na twoim fikuśnym dronie. Nie jest przeznaczony do korzystania z tak małego źródła zasilania. Jeśli będziesz zbyt często go używać, może zacząć szwankować. Pamiętaj, że jest niebezpieczny, a teraz wracajmy do wioski. Synu mój, nadchodzę. Aha. Pozbyć się wszystkich żurków, abyśmy mogli przejść dalej. Dobra. Zjemy wszystkie żurki. Wow, działa jak marzenie. Tym niemniej, tak jak podejrzewałem, może się przegrzać. Jeśli tak się stanie, daj jej nieco ochłonąć. Mam nadzieję, że to trwa, aż dojdziemy do wioski. Prowadź, panie Einstein. Okej. Przełącznik nie działa. Wygląda na to, że odcięto zasilanie. Biegasz jakbyś miał owsiki gdzieś.
Ale fajny kiciuś. Wow. Mamy dźwignię. Uff, niewiele brakowało. Wracajmy do domu. Defluxo. Einsteinie. Wow. Hello there. A tu jest Einstein i synuś Einsteina. Aha. Naukowca. Taki syduszko, syduszko. Dobra, wszyscy żyli długo i szczęśliwie. <laughs> Elegancko.
Dziękuję ci za ocalenie Doka, przyjacielu. To dobrze, że Simus nie jest dłużej sam. Teraz wiemy, że możemy pokonać żurki. Mamo czeka na ciebie przy wejściu do kanału. Doc i Simus wydają się być bardzo szczęśliwi. Chyba zrobiliśmy dobry uczynek. Dobra. To naprawdę imponujące, Doc. Nikomu nie udało się przetrwać tak długo w martwym mieście. A więc udało ci się przeżyć spotkania z żurkami. Masz te 10 puszek, które mi wisisz? <laughs> Och, widziałeś już tego dziwacznego pomarańczowego stwora? Musiałeś go widzieć. Jasne, tak się cieszę, że wróci. Doc. Hej, Billy, co słychać? Och, Billy. Czy mój syn Simus jest ci znany? To dzięki niemu wróciłem z tego przeklętego miejsca. Jauxi. Dobra, ten tylko o wspaniałościach ze śmietnika gada. Pięknie. Jej. Dobra, teraz zobaczmy jedną rzecz. Wyposażenie, wspomnienia. Chyba to tyle. Tak, będzie jeszcze tego masa, ale chyba w tym odcinku 27 minut. No dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Będzie taki inny. L 3, 2, 0.